Smart City. Inteligentne miasto przyszłości. Koncepcja kusząca, wygoda, bezpieczeństwo, optymalizacja życia. Ale czy za tą ideą nie kryje się nowoczesna wersja getta? Termin Smart City pojawił się na początku lat dziewięćdziesiątych, ale jego popularyzacja to zasługa korporacji technologicznych, jak I B M, Cisco czy Siemens, które w pierwszej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku zaczęły promować ideę zintegrowanych systemów zarządzania miastem od transportu po energię i monitoring. Dziś najbardziej zaawansowane próby realizacji Smart City trwają w takich miejscach jak Neom w Arabii Saudyjskiej, futurystyczne miasto linearne bez samochodów, Songdo, Korea Południowa. Już dziś cała infrastruktura miasta jest połączona siecią danych. Toronto, choć tu próbę stworzenia dzielnicy zarządzanej przez firmę Google wstrzymano po protestach dotyczących prywatności. Idea totalnej kontroli nad przestrzenią miejską nie jest nowa. W czasach trzeciej Rzeszy Hitler wspólnie z architektem Albertem Speerem planował przebudowę Berlina w Germanię, miasto monumentalne, zunifikowane, podległe centralnemu zarządzaniu. Cel? Symboliczna i fizyczna kontrola. Dziś, choć motywy są inne, podobieństwo tkwi w ambicji totalnego nadzoru i braku miejsca na chaos, sprzeciw czy prywatność. W Smart City wszystko jest połączone. Kamery, aplikacje, bramki, czujniki. Z jednej strony lepsze zarządzanie ruchem, z drugiej permanentna inwigilacja. W Chinach niektóre dzielnice testują systemy, w których każdy wjazd i wyjazd jest rejestrowany. Dziś mówią, że to dla bezpieczeństwa. Ale co będzie jutro? Na początku będzie wygodnie, potem ktoś zada pytanie, dlaczego chcesz wyjechać? A dalej? Może pojawić się konieczność zgody na opuszczenie miasta, jak w systemie kredytu społecznego. To nie teoria spiskowa. To logiczny ciąg zdarzeń w systemie, gdzie infrastruktura umożliwia pełną kontrolę nad jednostką. Smart City to nie tylko technologia. To pytanie o granice wolności. Zostań na kanale po więcej szalonych faktów, nauki i historii.